Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Taśmy. Jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Tutaj macie od razu wyniki od początku miesiąca, jak to u nas wygląda i lecimy oczywiście dzisiaj z konkursem, kuponem, jeszcze promocja, także standardowy układ filmu. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, które od razu możecie wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko można też wypłacać, nie trzeba obracać, więc to jest dobra promka dla nowych graczy pod taki pierwszy kupon. Jak najbardziej warto skorzystać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Zapraszam do naszej grupy facebookowej i na naszego Instagrama. W obu tych miejscach naprawdę sporo się dzieje. Na Instagramie dzisiaj jest piłeczka do wygrania, także wpadajcie. Linki macie w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem tutaj. Jak zawsze 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Fiorentiną a Atalantą. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli taki standard. I przechodzimy od razu do mojego kuponu, potem kupon Jeremiego, czyli standardowo. Ja dzisiaj skromnie 4 zdarzenia, 7,37 kurs ogólny, za 57 zł, 369 zł do wygrania. Zaczynamy od overka 1,5 gola w meczu Schalke i Augsburga. No tutaj tak naprawdę sam Augsburg może strzelić temu koszmarnemu Schalke 2 gole, więc tutaj przede wszystkim na to liczę, ale też nie zdziwię się, jeżeli Schalke w końcu coś od siebie dorzuci, więc to jest taki dopychacz do kuponu po kursie 1,40. Dalej kręgosłup kuponu zwycięstwo Legii Warszawa po 2,23 kursie z Lechem Poznań. Oczywiście taki to jest szlagierowy mecz, ale no powiedzmy sobie szczerze, Lech w obecnej formie wydaje mi się, że nie jest w stanie jakoś realnie zagrozić Legii, która łupie każdego rywala po kolei, jak to leci. Dziwi mnie ten wysoki kurs, więc tutaj go sobie biorę i po prostu wydaje mi się, że w obecnym momencie no Legia jest drużyną lepszą i powinna to spotkanie wygrać i ponownie przybliżyć się do tego mistrzostwa. Dalej co najmniej 9 rzutów rożnych w meczu Sheffield i Arsenalu. No Sheffield tak naprawdę nie wiem, czy ma jeszcze o cokolwiek walczyć, chyba o honor. Arsenal tych rożnych dużo nabija, zarówno w Lidze Europy, jak i w swojej rodzimej lidze Premier League, więc tutaj linia 8,5 ta najniższa po kursie 1,44 to też taki trochę dopychacz. Można wziąć sobie moim zdaniem nawet 9,5 powinno to wpaść. Arsenal będzie chciał się troszkę zrehabilitować tutaj na pewno po tym remisie w Lidze Europy i też mają jeszcze o co w lidze walczyć, więc tutaj daję te rożne, bo myślę, że obie ekipy będą ofensywnie w tym meczu nastawione. I na koniec co najmniej 3 gole w meczu Atalanty z Fiorentiną po kursie 1,64, gdzie tak naprawdę sama Atalanta może tego overka pokryć. Dysponują najlepszą defensywą w Serie A na równi z Interem, a mimo wszystko zdarzają im się błędy w defensywie i też Fiorentina może tutaj powalczyć o swoje gole, więc wydaje mi się, że to takie spotkanie, gdzie obie drużyny mogą postrzelać, więc overek 2,5 goli po tym kursie dla mnie jest ok. Z tego 369 zł, dzisiaj nieco skromniej niż w sobotę, no ale trzymamy kciuki, żeby to się udało. Wysłuchajmy, co przygotował Jeremi.
Cześć, cześć, tu kanał Typerski, lecimy z naszą taśmą na niedzielę. Tym razem 7 zdarzeń, jak na mnie to jest bardzo dużo, za standardowe 57 zł do wygrania mamy 541 z małym hakiem, czyli kurs ogólny 9,51. Zobaczcie, co przygotowaliśmy. Po pierwsze, Liga Holenderska, mecz Venlo z PSV Eindhoven. Faworyt jest tutaj jeden, PSV Eindhoven. Naszym zdaniem oni ten mecz wygrają. Do tego będą w nim minimum 2 gole. Jak najbardziej jest to do zrobienia. To jest Liga Holenderska, to jest overowa liga. PSV Eindhoven lubi strzelać, lubi wygrywać takie mecze, jak najbardziej myślimy, że są w stanie to zrobić. Drugi mecz, Juventus gra z Genoą u siebie. Tutaj również gramy to, że faworyt mecz wygra, będą w nim minimum 2 gole. Juventus jest zdecydowanie lepszą drużyną, już ostatnio pokazali, że wracają do lepszej formy, wygrali z Napoli 2-1, także walka o Ligę Mistrzów jest teraz dla nich priorytetem i oni tę walkę myślę, że wygrają. Zwycięstwo z Napoli powinno być dla Juventusu solidnym impulsem i myślę, że na tej fali teraz polecam już do końca sezonu głównie zwycięstwami. Trzeci mecz, przenosimy się do Niemiec i tym razem siatkówka. W Berlin RV gra z Friedrichshafen, to jest finał już Ligi Siatkarskiej w Niemczech i naszym zdaniem tutaj zobaczymy minimum 4 sety. To są dwie bardzo wyrównane drużyny. Ostatni ich mecz zakończył się wynikiem 3-2. Liczymy, że i tym razem w finałowym starciu będzie ono bardzo wyrównane, że zobaczymy minimum 4 sety. O to się w zasadzie boję najmniej na tym całym kuponie. Czwarty mecz, zostajemy w Niemczech, ale zmieniamy dyscyplinę z powrotem na piłkę nożną. FC Köln gra z Mainz, gram tutaj over 1,5 gola. Dlaczego? Köln u siebie strzela dużo, Mainz ostatnio jest w znakomitej formie. Naszym zdaniem tutaj dwa gole padną bez żadnego kłopotu. Nie jest to zbyt wygórowana linia jak na ligę niemiecką, więc my ją jak najbardziej pobieramy po całkiem wysokim jak na Bundesligę kursie 1,35. Piąty mecz, Lokomotiv Moskwa gra ze Spartakiem u siebie. Są to derby Moskwy, ale naszym zdaniem tutaj Lokomotiv strzeli chociaż jednego gola. Spartak, owszem, jest to solidna drużyna, są przed Lokomotywem w tabeli, ale no Lokomotiv to jest mistrz kraju, to jest zespół, który nie zmienił znacząco swojego składu, to jest zespół, który ma ostatnio niezłą formę i naszym zdaniem strzelenie gola Spartakowi jest jak najbardziej w ich zasięgu. Grzegorz Krychowiak tam najlepszym strzelcem drużyny i powinien pociągnąć swoją drużynę do kolejnych punktów, a nawet jeśli nie do punktów, to przynajmniej jedną bramkę powinni u siebie kulnąć. Kolejny mecz, Lokomotiva Zagrzeb gra w derbach z Dynamem. Tutaj gramy to, że Dynamo Zagrzeb ten mecz po prostu wygra. Owszem, oni będą grali jeszcze rewanż z Villarreal w Lidze Europy, ale Lokomotiva Zagrzeb jest ostatnią drużyną w tabeli. Dynamo nie może sobie pozwolić na porażkę, ponieważ tyle samo punktów, co oni ma Osijek, więc naszym zdaniem Dynamo Zagrzeb ten mecz po prostu bierze i tu nie ma żadnych wątpliwości. Ostatni mecz, Liga Francuska, Lyon gra z Angers. Gram tutaj to, że Olympique Lyon wygra. Ich ostatnio w tabeli prześcignęło Monaco, a tam trzecie miejsce daje Ligę Mistrzów, więc oni mają o co grać. Taki mecz jak z Angers u siebie trzeba wygrywać, żeby liczyć się jeszcze w walce o europejskie puchary, o te najlepsze europejskie puchary, no bo o takie przecież Lyonowi chodzi.
Tak wygląda nasz kupon na niedzielę. Za standardowe 57 zł do wygrania 541. Jeśli macie coś, co byście chcieli przechwycić na swój kupon, zapraszam. Dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia.
No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, oczywiście jak zawsze. Jak zawsze. Słyszymy się niebawem. Dobrego dnia. Trzymajcie się. Nara.